Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jest godzina piętnasta, ja jestem Patryk, a to jest kanał Pogromcy Betów. Jak zawsze na początek zachęcam do lajkowania i zostawienia subskrypcji oraz do dołączenia do grupy na Facebooku, bo tam dzieje się sporo, jest nas już ponad tysiąc, także serdecznie zapraszam, wszystkie linki w opisie filmu. Dzisiejszy odcinek będzie dość nietypowy, nie będziemy dzisiaj stawiać kuponów, a zobaczycie dwie różne tabele Premier League. Będziemy przewidywać, jak poszczególne zespoły zakończą swój sezon w nadchodzącym sezonie w Premier League. Najpierw zobaczycie moją tabelę, następnie zobaczycie tabelę Jacoba, który dogra się do nas z swojego wyjazdu. Oczywiście wszystkie te przewidywania możecie przenieść na aplikację lub stronę Betclic, bo tam możecie postawić sobie odpowiednio, na którym zes-, na którym miejscu dany zespół zakończy ligę. Bardzo ciekawy, bardzo ciekawe kursy, bardzo serdecznie zapraszam do stawiania, a jeżeli chcecie postawić za większą ilość pieniędzy, które wpłacicie, no to właśnie wam się wyświetla kodzik bety sto pięćdziesiąt. Jeżeli użyjecie go podczas rejestracji i wpłacicie do pięćdziesięciu złotych, to pięćdziesiąt złotych zostanie przez nas potrojone, także bardzo fajna sprawa. Serdecznie zapraszam, wszystkie informacje w opisie filmu, jak i na stronie Betclic. Ok, zacznijmy więc ode mnie. Tak wygląda moja tabela Premier League. Miejsce dwudzieste, Fulham. Darzę ten zespół ogromną sympatią, cały czas mając w głowie występy Dimitara Berbatowa, którego bardzo lubiłem, kibiców, no i fajny stadion typowo angielski Craven Cottage. Mimo wszystko Fulham i Scott Parker nie odniosą według mnie sukcesu w tym sezonie. Dla mnie w miejsce Fulham powinno skończyć Brentford, które gra bardziej atrakcyjną piłkę dla oka. Dla mnie numer jeden kandydat do spadku. Miejsce dziewiętnaste. Teraz pewnie kibice tego zespołu, a jest ich w Polsce niemało, będą mieli mi za złe. Niestety takie są moje przewidywania. West Ham United. No, jeżeli w zespole Młotów nic się nie zmieni, to nie wierzę w to, że David Moyes wykręci lepszy wynik niż rok temu z tą drużyną. Przykro mi się robi na myśl, że Łukasz Fabiański znów będzie musiał pożegnać Premier League ze swoim zespołem. Choć załoga na papierze wygląda dość dobrze, no to niestety brakuje tam dobrego sternika. Jeżeli władze klubu nic nie zmienią, to West Ham, jak dla mnie, w tym sezonie spada z ligi. Miejsce osiemnaste, Aston Villa. W poprzednim sezonie Villa utrzymała się w lidze dzięki, dzięki paru zrywom. Poza tym wszystko wskazywało na to, że z tej ligi jednak spadnie. Co się odlecze, to nie uciec-, nie uciecze. Do końca okna pozostało jeszcze trochę czasu. Jeżeli, tak jak się spekuluje, odejdzie Grealish, w tym zespole wszystko się posypie. Dla mnie Aston Villa jest numer osiem, jest numerkiem osiemnaście, czyli numerem trzecim do spadku w tym sezonie. Miejsce siedemnaste. West Bromwich Albion. Dla mnie gra zespołu Slavena Bilicza w ogóle mnie nie przekonuje. Okej, może ktoś powiedzieć, że halo Patryk to jest wicemistrz Championship, czy zasługują na to, żeby grać w Premier League. Tak, oczywiście ja tego nie neguję, ale moim osobistym zdaniem gra, którą prezentuje ten zespół, nie nadaje się do Premier League. Szczerze mówiąc, ten sezon jeszcze rzutem na taśmę West Bromwich Albion w lidze się utrzyma, natomiast jeżeli zarząd nie otworzy oczu i nic nie zmieni w w działaniu i grze tego zespołu, no to następny sezon może być, już nie być tak kolorowo. Miejsce szesnaste, Crystal Palace. Roy Hodgson tak przed rokiem zespół w lidze według mnie utrzyma, natomiast Crystal Palace cały czas gra taką samą piłkę, toporną, strzelając mało goli. Dla mnie w tym sezonie, jeżeli nic nie ruszy do przodu, to ten sezon na miejscu szesnastym, może siedemnastym, piętnastym skończą. Chodzi o tutaj dół tabeli. Transfery Eberechi Eze czy Michy Batshuayi mogą coś wnieść, jeśli chodzi o indywidualności, lecz w zespole trzeba zmienić ogólny cały zarys. Pojedyncze jednostki jednak nic tutaj nie wniosą. Miejsce szesnaste Crystal Palace. Miejsce piętnaste Southampton. Jak dla mnie transfery dość słabe, lecz trener Hasenhüttl pokazał w tamtym sezonie, że nawet z takimi graczami potrafi tchnąć w życie ten zespół i grać całkiem przyjemną i dobrą dla oka piłkę. Jednak miejsce piętnaste to jest maks, co święci mogą wykręcić w tym sezonie. Miejsce czternaste Burnley. Niesamowicie cierpliwy do zarządu tego klubu jest Sean Dyche. W zespole grają takie nazwiska, które powinny grać o szczebel niżej co najmniej. Mimo wszystko Sean Dyche daje gwarancję tego środka tabeli. Co by było, gdyby zarząd zgodził się na transfery, jakie proponuje Sean Dyche? Tego się nie dowiemy. Miejsce czternaste Burnley. trzynaście Newcastle. No, transfery Wilsona i Frasera napawają optymizmem. Wielka szkoda, że saga z przejęciem klubu przez zagranicznych inwestorów nie skończyła się happy endem. Kto wie, jakby się to dalej potoczyło. Nawet z klubem łączony był przez chwilę Mauricio Pochettino. No, jest jak jest, jak dla mnie w tym sezonie trzynaste miejsce dla Newcastle jest jak najbardziej osiągalne. Może nawet dwunastka się tutaj prześlizgnie. Bardzo osobiście lubię ten klub i życzę im jak najlepiej. Miejsce dwunaste Sheffield. Podobnie jak Wolverhampton, Beniaminek bardzo dobrze szedł w ligę, prezentując bardzo szybki futbol i mega efektywny. Mimo wszystko zespoły nauczyły się w czasie, w trakcie trwania sezonu grać z nimi i ten wynik na koniec nie był tak oszałamiający, jaki mógłby się wydawać na początek sezonu. Miejsce dwunaste jest miejscem podobnym do tego, które zajęli rok wcześniej i takie właśnie im tutaj przyznaję. Miejsce jedenaste Leicester. Nie można cały czas opierać gry na jednym zawodniku. Leicester uzależnione jest od goli Jamiego Vardy'ego i widzą to chyba wszyscy. Na dłuższy okres czasu nie może to wypalić. W tamtym sezonie pokazało to doskonale, tamten sezon pokazał to doskonale. Nagły spadek formy Lisów. Jeżeli chodzi o transfery, brak głośnych nazwisk, jeżeli nic, jeżeli nic się nie zmieni w tym zespole, miejsce jedenaste to maksimum, jakie może wykręcić. Miejsce dziesiąte. Dla niektórych może być to niespodzianka, ale tak jest, jest moje przewidywanie. Na miejscu dziesiątym plasuje Leeds. Dlaczego Leeds? Bardzo mi się podoba gra zespołu Marcelo Bielsy.
Przez ostatnie trzy lata śledzę ten zespół. Nie zmienia się praktycznie nic w stylu gry. W końcu udało się awansować do Premier League. Owszem, presja jest bardzo duża, oczekiwania kibiców, duże transfery, trzydzieści pięć milionów za Rodrigo, to nie są frytki. Jednak uważam, że jeżeli Marcelo Bielsa nie przekombinuje, jak on to ma w swoim zwyczaju, dziesiąte miejsce dla Leeds jest jak najbardziej, jak najbardziej prawdopodobne. Miejsce dziewiąte Everton. Carlo Ancelotti jeszcze buduje drużynę The Toffees. Transfery, jakie zrobili na przełomie tego okna transferowego, no to robią wrażenie. James Rodriguez, Allan z Napoli, Doucouré z Watfordu. No, na papierze czyta się to bardzo dobrze. Nie wiadomo, jak to będzie wyglądało na boisku. Dziewiąte miejsce dla Evertonu. Takie jest moje przewidywanie na ten sezon. Miejsce ósme Brighton. Jest to lekkie zaskoczenie, mimo wszystko miejsce w tabeli M E W nigdy nie było adekwatne do tego, co pokazywali na boisku. Bardzo mi się podoba gra tego zespołu, bardzo się dobrze na to patrzy. Jeżeli trener Potter tknie w taką angielską zawziętość w ten zespół, może to wyglądać bardzo dobrze w tym sezonie, dlatego miejsce ósme dla Brighton leci ode mnie tutaj. Miejsce siódme Wolverhampton. Wilki w tym sezonie nie muszą zaprzątać sobie głowy europejskimi pucharami. Zespół ten stoi zawodnikami z Portugalii, co dla mnie jest lekkim minusem. Mimo wszystko zawodnicy jak najbardziej klasowi. Jest tam Jimenez, jest tam Adama Traore, Diego, Diogo Jota, który ostatnio bardzo dobrze pokazał się w grze w reprezentacji. Dla mnie miejsce siódme, Wolverhampton niestety nie załapie się do europejskich pucharów. Taki jest mój typ. Miejsce szóste Tottenham. Jeżeli chodzi o koguty, no to również są uzależnieni, tak podobnie jak Leicester, od goli jednego zawodnika, którym jest Harry Kane. Ale na zapleczu, na zapleczu, na boisku mają również takie indywidualności jak Dele Alli, Son czy Lo Celso. Jednak te, ci zawodnicy potrzebują mieć dzień, żeby zagrać na, na wysokim poziomie. Nie ma czegoś takiego, że są trzy cztery mecze na wysokim poziomie. Raczej jest to grane w kratkę. Jeżeli jeden ma dzień, to drugi go nie ma. Myślę, że szóste miejsce to jest maks, jaki może wykręcić z tym zespołem Jose Mourinho w tym sezonie. Miejsce piąte Arsenal. Mi jako kibicowi Manchester United ciężko przechodzą przez gardło te słowa, ale w Arsenalu naprawdę zaczyna dziać się lepiej. Mikel Arteta pokazuje, że nie tylko, nie tylko jest dobrym trenerem, ale również psychologiem i negocjatorem, ponieważ wszystko wskazuje na to, że za jego namowami Aubameyang jednak przedłuży kontrakt, kontrakt z klubem. Na tą chwilę jeszcze nic nie wiadomo w momencie nagrywania. Mimo wszystko Arsenal i ma parę mankamentów, transfery według mnie niektóre trafione, niektóre nie. Miejsce piąte dla Arsenalu jest jak najbardziej w zasięgu Artety i jego piłkarzy. Czwarte miejsce, przechodzimy do mojego ukochanego Manchesteru United. Trochę mam wrażenie, że ta cała saga z transferem Sancho lekko przesłoniła oczy włodarzom i samemu Ole Gunnarowi Solskjaerowi, Solskjaerowi, jednak nie uważam, że transfer Van de Beeka jest transferem takim na odczep się, jest oczywiście zupełnie odwrotnie. Jest to, jest to transfer, który w klubie był potrzebny i ten zawodnik również w drużynie jest potrzebny. Mimo wszystko nie jest to transfer rozwiązujący wszystkie problemy, jakie ma United. Potrzebujemy lewego obrońcy, przede wszystkim środkowego obrońcy, może jeszcze jakiegoś pomocnika lewego bądź prawego. No w United jest dużo do poprawienia, mimo wszystko Ole Gunnar Solskjaer swoim charakterem i jakby kunsztem prowadzi ten zespół. Jeżeli utrzymamy formę z końca sezonu i Bruno Fernandes utrzyma formę z końca sezonu, bo głównie na nim opierała się gra Czerwonych Diabłów. Czwarte miejsce jest to wynik jak najbardziej realny w tym sezonie. Miejsce trzecie Chelsea. O The Blues mówiło się zdecydowanie najgłośniej w oknie transferowym. Jeżeli nie w, na świecie, to na pewno w Anglii. Transfery wręcz niemoralne, <laughs> ale zgodne z finansowym fair play. Przyszedł Havertz, Werner, Ziyech. To są tylko trzej zawodnicy, których wymieniłem, a tych transferów trafionych jest naprawdę bardzo wiele. Mimo wszystko uważam, że mm, pakę, jaką skleił sobie tutaj Frank Lampard na ten sezon, to nie jest produkt gotowy, to nie jest drużyna gotowa na Mistrzostwo Anglii jeszcze w tym sezonie. Myślę, że Chelsea zajmie miejsce tuż na, tuż na ostatnim stopniu podium. Taki jest mój typ. Miejsce trzecie Chelsea. Miejsce drugie Manchester City. Myślę, że Guardiola bardziej pójdzie w stronę wciąż otwartego projektu pod nazwą Liga Mistrzów, niż będzie chciał ciągnąć wyczerpującą walkę o Mistrzostwo Anglii z Liverpoolem. Z Liverpoolem, tak, bo właśnie Liverpool posadawiam na miejscu pierwszym w lidze. Dla mnie nie będzie to taka maszynka do wygrywania jak w sezon wcześniej. Tak jak wspomniałem, Liverpool w tamtym sezonie ligę wręcz zjadł. W tym sezonie może być różnie, ale mimo wszystko skończy się to zdobyciem drugiego Mistrzostwa Anglii z rzędu. Liverpool dla mnie mistrzem Anglii dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego. A teraz lecimy z dwudziestką Jacoba.
No witam serdecznie, słuchajcie, teraz czas na moje przewidywania tabeli Premier League dwa tysiące dwadzieścia jeden. Oczywiście no to jest przewidywanie, tutaj wszystko może się zdarzyć i sami wiemy po historii Leicester czy innych zespołów, że tu wszystko może się zdarzyć. Natomiast fajnie będzie pod koniec maja, pod koniec sezonu, miejmy nadzieję, że to w maju się skończy, zobaczyć, co się myślało, a co się faktycznie wydarzyło. No dobrze, lecimy, słuchajcie, polecimy pierwsza strefa spadkowa, potem do top jeden, znaczy do jedenastu miejsca, potem top dziesięć i top pięć. Jeżeli chodzi o strefę spadkową, tutaj zapisałem, że na miejscu dwudziestym znajdzie się Fulham, e, oczywiście e, Beniaminek tego sezonu, natomiast patrzyłem na ich wzmocnienia i wszystkie transfery były raczej robione defensywnie, raczej defensywne, więc wydaje mi się, Że to prześlizgnięcie się z Brentford i e, walka w Championship, która nie była jakoś super udana, mimo wszystko skończyła się dla nich dobrze, udało im się awansować. E, chyba w sezonie, zanim spadli po-, ponownie do Championship, też zbroili się, fenomenalne niby transfery, miało być fantastycznie, a wyszło jak wyszło. Więc wydaje mi się mimo wszystko, że drużyna Parkera też sobie nie poradzi i skończy na dwudziestym miejscu. Jeżeli chodzi o miejsce dziewiętnaste, mam tutaj West Brom. E, moim zdaniem Bilic, pomimo tego doświadczenia całego, które nabył w West Hamie wcześniej, e, nie poradzi sobie tak dobrze z tym zespołem w Premier League. No, oczywiście Matheus Pereira to jest główny zawodnik, na którego warto w West Bromie patrzeć, no i oczywiście Kamil Grosicki. Natomiast, e, natomiast moim zdaniem to jest troszeczkę za mało, nie było jakichś większych transferów, które zrobiłyby szok i każdy powiedziałby, no to oni walczą o e, wysokie miejsca, więc wydaje mi się, że, z, że właśnie Beniaminek drugi tutaj, West Brom, też będzie musiał pora-, pożegnać się z Premier League po tym sezonie. Jeżeli chodzi o osiemnaste miejsce, to jest Aston Villa. Oczywiście e, Dean Smith menadżerem, ściągnęli Watkinsa oraz e, Cash, troszkę transfer defensywny bardziej. Natomiast Watkins z Brentford też oczywiście. No tutaj to może mieć dobry wpływ na ich grę, natomiast nie wydaje mi się, że z obecnym zespołem będą w stanie drugi raz przepchnąć się e, pod sam koniec z powrotem do Premier League, aby utrzymać się w Premier League. Dlatego moim zdaniem w, w tym sezonie Aston Villa odpadnie. Jeżeli chodzi o sie-, miejsce siedemnaste, mamy tutaj West Ham. E, wydaje mi się, że Moyes, pomimo tego, że wcale ten West Ham nie wygląda tak, jak miałby i każdy pewnie kibice chcieliby, żeby wyglądał, no to on jakiś tam sposób na utrzymanie się ma. Souček oczywiście, e, już na stałe w, z młotami, więc wydaje mi się, że on utrzyma to, ale ledwo, ledwo. Miejsce szesnaste, Southampton też bez większych transferów. E, drużyna Hasenhüttla, e, Walker, Pet-, Walker Peters. Czy to jest jakaś wielka zmiana w zespole? Nie wydaje mi się, no zobaczymy oczywiście, jak sobie poradzą, ale też miejsce szesnaste. E, życzę Jan, e, Jankowi oczywiście jak najlepiej, żeby, żeby w tym Premier League się utrzymali, no ale to też raczej jest niższa stawka niż oczywiście wyższa. Jeżeli chodzi o miejsce piętnaste, ustawiłem tutaj Crystal Palace, Roy Hodgson oczywiście ma w zanadrzu Zahę. E, no i do tego Eze teraz, mm, dochodzi. Wydaje mi się, że to może być całkiem dobry, ofensywny zespół, jeżeli oni tylko z tyłu będą sobie lepiej radzili, e, no to utrzymanie mają, tak? Natomiast mm, Crystal Palace też raczej liczone jest w tych, w tej walce o niższe, e, niższe miejsca, mm, w tabeli niż te wyższe, co nie zmienia faktu, że utrzymanie Zahy naprawdę szacuneczek, bo, e, bo, bo nie spodziewałem się, że im się to uda. I jeszcze Batshuayi, z tego co, e, widziałem, przychodzi do nich na wypożyczenie, e, bo chyba to jeszcze nie jest kupno. Natomiast no zawsze jakiś, nie, nie jestem wielkim fanem talentu Batshuayi'a, no ale jeżeli ktoś go dobrze może ustawić, to dlaczego by nie. Jeżeli chodzi o czternaste, mam tutaj Brighton, oczywiście, e, ekipa Pottera, Lallana, bardzo fajny transfer i Veltman z, e, Ajaxu, Van Henke także z, e, Ho-, Holender z, z Ligi Holenderskiej. No i co ciekawe jeszcze z Brighton, do Brighton nie wiem, czy to jest ostateczny już transfer, czy tam się jeszcze coś nie zmieni, ale Trafia Ben White, który jest obrońcą grającym na bieżąco w Leeds. Eee, I on był oczywiście do sezonu Leeds wypożyczony. Z tego co pamiętam, on chciał wrócić do Leeds, natomiast coś tam się posprzeczali. No i pytanie, jeżeli uda im się Brighton utrzymać Bena White'a, to jest naprawdę bardzo dobry dodatek obronny. Niemniej jednak Brighton jest wciąż klubem z troszkę niższym jakby e, wartością rynkową całą i z tymi zawodnikami nie na najwyższym poziomie, jednak miejsce czternaste to im właśnie przydzieliłem. Miejsce trzynaste to jest Newcastle, ekipa Steve'a Bruce'a, Wilson ściągnięty, Lewis ściągnięty, no i oczywiście Fraser na, na, na bazie wolnego przejścia. Szukał klubu, znalazł go właśnie u Srok. No i wydaje mi się, że to jest moment, w którym Newcastle powinno zacząć się odbudować. Oczywiście wielkie nadzieje zepsute, mieli być wykupieni, mieli mieć duże pieniądze. Nie wyszło, jak to w piłce bywa. Natomiast ekipę mają naprawdę fajną. Wydaje mi się, że trzynaste miejsce będzie dla nich. dwunaste Sheffield United i tutaj największą zmianą jest oczywiście bramkarz. No stracili Deana Hendersona, bo przeszedł do United i chce walczyć z Davidem De Geą o pierwsze miejsce w składzie. Mi się wydaje, że Wilder i tak poustawia ten zespół na tyle, żeby radzili sobie bardzo dobrze, ale nie wróżę im podobnego sukcesu, jak było w zeszłym sezonie, gdzie w teorii walczyli o najwyższe, no tam Ligę Europy i tak dalej, no w teorii nawet o Ligę Mistrzów, no ale wiadomo, jak to się skończyło. Wydaje mi się, że nie znajdą miejsca w top dziesięć, jednak i tak Sheffield na to, jak zaskoczyli wszystkich w poprzednim sezonie, wydaje mi się, że teraz dwunaste jak najbardziej im powinno odpowiadać. Burnley. No i tutaj tak, Sean Dyche raczej nie przynosił do klubu transferów, raczej tracili zawodników, co zmienia, nie zmienia to jednak faktu, o tak to ujmijmy, że, że Sean Dyche ma jakiś sposób, ma jakiś przepis na to, żeby dobrze prezentować się w Premier League i nawet jeżeli wszyscy spisują go na straty, on robi nagle ósme, siódme miejsce i po prostu Burnley jest takim zespołem, który nawet nie wiesz, kiedy zdobywa punkty i nagle jest całkiem wysoko w tabeli. Więc wydaje mi się, że tym razem także sobie może troszkę gorzej niż w zeszłym sezonie, ale na jedenastym miejscu się znajdą. Dziesiąty to jest duże zaskoczenie i wydaje mi się, że najbardziej kontrowersyjny wybór, jeżeli chodzi o moją tabelę, Leeds na dziesiątym miejscu. Z Bielsą oczywiście jako trenerem, którym wszystkim zarządzam. No i co sprawiło, że tak w ogóle ich tutaj umieściłem? Rodrigo, Koch, Costa, no oczywiście można powiedzieć, że i Klich. E, oczywiście w momencie nagrywania tego materiału nic się tutaj nie zmieniło. E, transfery, które wymieniłem przed chwilą, są całkiem znaczące, szczególnie Rodrigo. I wydaje mi się, patrząc na to, jak oni sobie w Championship radzili i jak długo, e, oczywiście teraz awansowali, rok temu ledwo, ledwo nie awansowali. E, natomiast oni mają coś takiego, że pierwszą część sezonu zawsze mają świetną. Jeżeli będą mieli tak samo, takie, takie nikt ich nie zna, na takie przywitanie, e, uderzą bardzo mocno i zdobędą parę tych punktów, to nawet jeżeli zepsują drugą część zespołu, e, drugą część oczywiście sezonu, to i tak na to dziesiąte miejsce moim zdaniem Bielsie może wystarczyć, a byłby to wielki sukces, szczególnie, że no dawno, dawno Premier League nie było. No i, i zobaczymy. Wydaje mi się, że te transfery, które zrobili i ta filozofia grania Bielsy wystarczy na właśnie miejsce dziesiąte. Dziewiąte. Na, e, umieściłem tutaj Everton, aczkolwiek teraz słuchajcie, powiem wam szczerze, że, że od teraz zaczynają się problemy o tyle. Naprawdę wiele dobrych e, klubów tutaj już umieszczamy. Everton, Ancelotti oczywiście ściąga Jamesa, ściąga e, Alana Doucouré, no Doucouré to już e, tam o jego jakości można dyskutować, natomiast Alan i James Rodriguez to już bez dwóch zdań e, wielkie, wielkie, e, wielcy zawodnicy wielkiego kalibru. No i ja umieściłem na dziewiątym Everton i to jest chyba, zastanawiam się, nie wiem, czy to nie jest troszkę za nisko. Tak się zastanawiam, że chyba troszeczkę za, nie, za nisko ich umieściłem, no ale tabela już jest tutaj gotowa, więc nie będę zmieniał tego zdania. Jak pójdziemy teraz jednak wyżej, no mamy Leicester. Leicester to wiadomo, zespół, który jest klasowy, posiada dobrych zawodników, ciągle opiera zespół na tym Vardim, co może ich ugryźć w pewnym momencie. Chilwella stracili, więc no kapustkę też stracili. Natomiast wydaje mi się, że nadal jest, są porządnym zespołem. Nie będzie jednak tu takiej walki o trzecie miejsce moim zdaniem, jak, jak była w zeszłym sezonie. No i dałem ich po prostu na miejscu ósmym. Ciężko mi jeszcze jakoś bardziej to wytłumaczyć. Bardziej opieram się na przeczuciu, no bo na czym mam się bardziej tutaj opierać w przewidywaniach Premier League. Jeżeli chodzi o Wolves, mamy tutaj oczywiście Fabio, Fabio Silva i Marcal. Fabio Silva przede wszystkim. Słyszałem, że jest to naprawdę wielki talent z Portugalii, więc jeżeli im to odpali, jeżeli okaże się, że tak samo Marcal zagra świetnie, stracili Doherty'ego, natomiast Wolves no, mają po prostu tą walkę, mają zawodników, którzy potrafią wykręcać dobre wyniki, no i e, Nuno Espirito Santo wie, jak poustawiać ten zespół, żeby sprawiał niespodzianki w każdym, w każdym dużym meczu tak naprawdę. Oni chyba zabrali każdemu zespołowi punkty, co się dało, e, dużemu oczywiście z tych top sześć powiedzmy. Dlatego Wolves umieściłem na miejscu siódmym. Na szóstym umieściłem Tottenham. Oczywiście e, nie, nie oglądałem jeszcze, tu się przyznaję, całego dokumentu Tottenhamu. Natomiast nie mogą sobie pozwolić na tak fatalny sezon jak poprzedni. Natomiast nie uważam, że byłby jakiś o wiele lepszy. Doherty no i Hart ściągnięty. To nie są wielkie transfery. Mourinho jednak zna się na tym, co robi. Mourinho jest, d-, d-, w, oczywiście wygrywał Premier League, więc niby wie, jak to robić. Jego poprzednich i w Chelsea, i w United coś powygrywał, to Tottenhamowi też by się to przydało. Zobaczymy, czy mu to uda. Jeżeli chodzi o miejsce piąte, ustawiłem tutaj Arsenal. No i oczywiście projekt Artety jest ciekawy. Muszę przyznać, że oni lepiej grają pod, pod jego, e, szczególnie te dwa trofea, które zdobyli. No pierwsza F A Cup, potem Community Shield. Na pewno da im dużo, dużo e, takiego mentalnego boosta. Natomiast jeszcze nie, do teraz, jak to nagrywam, nie jest podpisany Aubameyang i wszyscy już mówią, że to na, już się praktycznie wydarzyło, ale nadal nie jest podpisany. Żeby im się taka, jak, jeżeli im będzie jakaś niespodzianka z Aubameyangiem, to z piątego moim zdaniem spadną na siódme, ósme, bo mimo wszystko to jest ich główny zawodnik strzelający bramki. Natomiast no, Gabriel ściągnięto oczywiście Gabriel, Magalhaes, nie wiem, Willian nie wydaje mi się jakimś takim wielkim transferem, natomiast może akurat oni lubią tych wszystkich Brazylijczyków z, z Chelsea ściągać, może im akurat pomoże. I piąte miejsce, Arsenal jest takim zespołem, który zawsze potrafi zaskoczyć, ale potrafi też wiele zepsuć. Dlatego ich na piątym miejscu. Na czwartym miejscu umieściłem United, bo jak bardzo bym chciał, żeby byli na pierwszym, tak znowu bardzo pa- pasywne te transfery. Van den Beek oczywiście dobry transfer, natomiast nic się nie dzieje na przykład na prawej stronie. Sancho finał finałów chyba upadł, już nikt nie wierzy w to, że, że ten transfer się wydarzy. Zaczynamy, zaczynamy ligę, on już powinien, jeżeli miałby być zakontraktowany, to powinien już dawno być. Oj, chyba jakiś wiatr się zbiera. Natomiast no Van den Beek sam wiele nie zrobi. Z pozytywów Greenwood dostanie więcej szans i wiem, że on te szanse będzie wykorzystywał, więc jeżeli i Rashford, i Martial, i Bruno Fernandes, i może Pogba dołoży do tego, i Van den Beek też będzie tam biegał, to nie wygląda źle, to naprawdę nie wygląda źle i, i może trochę defensywnie by się przydało wzmocnić, no ale to już wiecie, nic nie było ogłoszone w czasie nagrywania tego materiału, tylko Van den Beek jako jedyny transfer tak naprawdę, no i to, że Dean Henderson przy, przychodzi walczyć z, z Dawidem De Geą. <clears throat> Chelsea na trzecim miejscu umieściłem i teraz tak, patrząc na to, co oni zrobili, Lampard ściągnął Wernera, Ziyecha, Havertza, Silvę i Sara. Sar nie wiem, czy on jeszcze nie zostanie wypożyczony, co nie zmienia faktu, słuchajcie, że to są transfery naprawdę ogromne. Jeżeli nie w tym roku, to w przyszłym oni będą walczyć o mistrzostwo i w to naprawdę wierzę, bo Werner i Havertz i, i, i Ziyech przede wszystkim, który będzie też konstruował i kreatywnie pchno, pchał tą drużynę do przodu. Jeżeli chodzi o defensywę, no to mamy tutaj sytuację Thiago Silva. Oczywiście on ma to poukładać wszystko z tyłu, on ma sprawić, że ta obrona będzie lepiej funkcjonowała, natomiast jestem ciekawy co z Sarem, bo on miał być od razu wypożyczony. Nie wiem, jak to teraz wygląda, bo nadal jest zawodnikiem Chelsea, jak sprawdzałem ostatnio. Czy może to do tego wypożyczenia dopiero dojdzie, czy on w Nicei ma zostać? Tak czy inaczej, no Sarr moim zdaniem w tej obronie by się naprawdę bardzo przydał i nawet jeżeli nie miałby grać wszystkiego, to już by się zapoznał z zespołem, już by nawiązał jakąś tam więź i ten drugi sezon mógłby być naprawdę lepszy z tymi wszystkimi zawodnikami, którzy zostali teraz ściągnięci. Nie zdziwiłbym się, gdyby poszło im lepiej niż trzecie miejsce, ale zdziwiłbym się, gdyby im poszło gorzej niż trzecie miejsce. Powiem szczerze, z takimi zawodnikami, z takimi talentami, Havertz, Werner, no to już mówię, to, to mówi samo za siebie, prawda? Plus to, co nadal mają. Pulisic, jeżeli on będzie miał taki sam sezon jak poprzedni, no to świetna sprawa. Liverpool y, strasznie, strasznie też pasywnie transferowo, nikogo nie ściągnęli, wywalili jedynie Lovrena. E, wiadomo, co moim zdaniem wcale nie... Ja wiem, każdy się śmieje z Lovrena, ja też się śmiałem, natomiast to jest jakaś głębia, to jest jakiś zawodnik, który doświadczeniem mógł wejść nawet w tych troszkę prostszych meczach i zagrać, e, odciążyć troszkę defensywę, tak? Co nie zmienia faktu, że oni troszkę ryzykują, nie robiąc żadnych transferów, ciągle opierając swoją grę na, na fantastycznym Mane. Salah, zobaczymy, jaki będzie jego teraz sezon. Oczywiście nadal nastrzelał dużo bramek. E, natomiast czy nadal będą w stanie funkcjonować Mane, Salah, Firmino w trzeci sezon pod rząd na takim poziomie?
Zobaczymy. No ale wciąż drużyna Kloppa jest siłą ogromną, dlatego znajdują się u mnie na drugim miejscu, na pierwszym miejscu daję City. E, tutaj wydaje mi się, że ten sezon, który mieli teraz, troszkę ich zabolał. E, Ake oczywiście idzie do obrony, bo tam mieli największe problemy. Przecież oni tam musi, Guardiola musiał takie tam dziwne rzeczy robić, że to jest masakra. Z tych negatywów, co mogą troszeczkę wpłynąć na grę, no to oczywiście e, Sane odszedł, no i przede wszystkim David Silva, który był kreatorem, no ale mają Kevina De Bruyne, który jest no niesamowitym zawodnikiem e, i chyba każdy się z tym zgodzi, że najlepszym w Premier League obecnie. Więc jeżeli oni będą w stanie wykorzystać potencjał i kończyć wszystkie piłki przede wszystkim od e, Kevina De Bruyne, to tam naprawdę wiele dobrego się podzieje i wydaje mi się, że Liverpool już po, na koniec tego sezonu pokazywał, że jest taką zadyszkę lekką, a e, je, tam też nic się nie zmienia w Liverpoolu, nie ma świeżej krwi, świeżej walki i tak dalej, jak już wygrali swoje. Czy będą chcieli sięgnąć ponownie? Pewnie tak, natomiast City moim zdaniem już nie da rady, znaczy nie, nie pozwoli na to, żeby tak zepsuć sezon jak w zeszłym, w zeszłym roku. No i tyle, słuchajcie, to, by, to są moje przewidywania, oczywiście bierzcie je z ogromną dozą e, <laughs> prawdopodobieństwa albo nieprawdopodobieństwa, bo wydaje mi się, że nikt nie jest w stanie przewidzieć tego, co dzieje, będzie działo się w tym sezonie. Co mnie cieszy bardzo, to są duże wzmocnienia zespołów, typu właśnie Everton, może Leicester nie aż tak bardzo, ale Wolves znowu powalczą i te top dziewięć de facto będzie bardzo ciekawe. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę. Eee, spadam.
Okej, to tyle. Tak wyglądają nasze dwie dwudziestki. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajka, suba, dołączcie do grupy na Facebooku. Jutro już wracamy ze zwykłymi typami na niedzielę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.